Magazyn sportowy TVP Lublin, Tomasz Jasina. Dobry wieczór Państwu. Zapraszam na przegląd sportowych wydarzeń w regionie. Piłka nożna teraz w naszym programie. Ze zmiennym szczęściem grali wczoraj nasi drugoligowcy. W Puławach Wisła zdobyła kolejny komplet punktów. Tym razem ogrywając Siarkę Tarnobrzeg. Tym samym Puławianie wciąż utrzymują się w ścisłej czołówce tabeli. Zapraszamy na relacje naszych reporterów.
Początek meczu Wisły Puławy z Siarką Tarnobrzeg zdecydowanie należał do gospodarzy. W czwartej minucie blisko zdobycia bramki byli Marek Nowak i Rafał Wiącek. Chwilę później dogodnej sytuacji nie wykorzystał Mateusz Janiec z Siarki. W miarę upływu czasu coraz groźniej atakowali Puławianie. Byłego bramkarza Wisły Kamila Beszczyńskiego do sporego wysiłku takimi strzałami zmuszał Dawid Pożak.
Te piłki miały być bite bardzo mocno na krótki słupek, niestety nie wychodziło, ale skoro stwarzało jakieś tam zagrożenie i mieliśmy z tego jakieś tam małe korzyści, no to cieszy.
Po zmianie stron do głosu doszli piłkarze z Tarnobrzega, ale bramkę zdobyli Wiślacy. W 70. minucie rzut karny wykorzystał Konrad Nowak. Parę minut później na murawie zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Sędzia pokazał Mikołajowi Skórnickiemu czerwoną kartkę, a po chwili wycofał się z tej decyzji.
Lekka przepychanka, sędzia nie wiedział, co się za bardzo stało, liniowy coś sygnalizował. Ciężko i mi to ocenić, no to jest tylko i wyłącznie ich pomyłka.
Mimo że Wisła mogła strzelić kolejne bramki, wynik nie uległ już zmianie.
Jest drużyna z charakterem, walczy, biega, nie odpuszcza. A jesteśmy, uważam, w formie sportowej fajnej i ta gra coraz bardziej nam się klei, także cieszymy się, tak jak jeszcze raz mówię, z wyników i z optymizmem w przyszłość patrzymy.
Wisła Puławy, Siarka Tarnobrzeg 1-0.
To była siódma kolejka spotkań Grupy Wschodniej drugiej ligi. Wisła Puławy była jedynym gospodarzem, który w tej kolejce wygrał. W pozostałych meczach Znicz Wigry 0-0, Radomiak Unia Tarnów 2-2, Olimpia Elbląg Świt 0-1, Puszcza Niepołomice Pogoń Siedlce 0-1, Stal Rzeszów Wisła Płock 1-2. To mecze sobotnie. W niedzielę Concordia zremisowała z Garbarnią, a Pelikan przegrał z Resovią. Na czele tabeli Unia Tarnów i Wisła Puławy. Te zespoły mają po 14 punktów. Na trzecim miejscu Resovia, czwarta jest Puszcza, no a na dole niestety na ostatnim 18. miejscu Motor Lublin, przed Motorem Pogoń Siedlce, Świt Nowy Dwór Mazowiecki i Siarka Tarnobrzeg. Dziś to wszystko. W środę i sobotę po wieczornej panoramie lubelskiej zapraszam Państwa na Sport Flash, magazyn sportowy jak zawsze w niedzielę o 22. Przypominam także, że można nas oglądać w internecie na stronie TVP Lublin, a na stronach od 201 do 218 lubelskiej telegazety spora porcja sportowej statystyki. A dziś Państwu dziękuję za spotkanie. Dobranoc.